Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to troszeczkę wyczekiwany filmik, jak widzicie po tytule jest to What's on my iPhone. Miałam parę komentarzy na ten temat, czy nagram taki filmik, kiedy, kiedy taki filmik wejdzie, więc stwierdziłam, że w końcu taki filmik nagram i zapraszam Was, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie to teraz zrobić i kliknąć dzwoneczek, a jeżeli nie obserwujecie mnie na moich social mediach, to tutaj się Wam wyświetlą wszystkie moje social media, plus jeszcze Pinterest. Jeżeli Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Ok, a więc jak widzicie tutaj na ekranie blokady jest tapeta, którą sama stworzyłam i tutaj Was odsyłam do filmiku, w którym pokazuję, jak tworzyć tapetę w stylu aesthetic. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam, żebyście zobaczyli. I zaczynajmy. Jak widzicie, ja mam ułożone tutaj foldery kolorystycznie i też tworzyłam taki filmik na temat, jak mieć aesthetic telefon, więc jeżeli nie wiedzieliście, to możecie odwiedzić i zobaczyć, jak to wszystko zrobiłam. Więc zaczynajmy. Pierwszy folder jest taki czarny, tutaj mamy miarkę, kompas, dyktafon, TikTok. Jest to aplikacja, z której już tak mniej korzystam, ale jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to Was tutaj zapraszam. Mam parę TikToków, niedużo, bo jakoś ostatnio nie siedzę na TikToku, ale może jeszcze wrócę, więc jeżeli nie obserwujecie mnie, to zapraszam. Wallet, giełda, Watch T V, czyli nic, nic nie korzystam z tych rzeczy. Potem mamy Netflix. Na Netflixie na telefonie korzystam na przykład, jak chcę zobaczyć, na którym odcinku skończyłam, a nie chce mi się wchodzić na laptopa, więc wtedy mi się przydaje właśnie Netflix na telefonie. Zegar, czyli tutaj ustawiam na przykład budziki do szkoły. Dalej mamy szary, szary taki folder i tutaj mam aparat, ustawienia, kalkulator, Polsat News, odrabiamy, z tego w sumie nie korzystałam, Zalando Lunch, kontakty i Bing. Bing to jest taka fajna aplikacja, w której możecie zaznaczyć, gdzie byliście na świecie. Na przykład jak widzicie, ja byłam tutaj na takiej małej cząstce całego świata, wydaje mi się, że w wielu miejscach byłam i to jest takie fajne, tutaj możecie sobie wybrać, wiecie, kontynenty, potem miejsca, w których byliście, no i sobie tak kolekcjonujecie i widzicie po prostu, na jakiej części mapy byliście, więc bardzo fajna apka, polecam, jeżeli nie znacie. I dalej przechodzimy do kolejnego folderu, takiego granatowego, fioletowego, coś takiego. Tutaj mamy skróty, szczerze to nie wiem, co to jest, nie korzystam z tego, co chyba niedawno weszło na iPhone'a. Dalej mamy Padlet i Padlet to jest taka fajna aplikacja. Jak chodziłam na Brytanię, czyli na dodatkowy angielski, to właśnie na Padlecie pani nam umieszczała na przykład jakieś różne linki, jakieś różne takie strony angielskie, z których mogliśmy, wiecie, no, szlifować sobie angielski, a czytając na przykład newsy, które były tam w Ameryce czy w Anglii, więc bardzo fajna aplikacja, ja do tego jej używałam. Jeżeli można ją używać do czegoś jeszcze, to możecie mi napisać.
w komentarzach. Dalej mamy Quiz i Quiz to jest aplikacja, na której podczas kwarantanny miałam na przykład kartkówki z fizyki. Dalej mamy PizzaP, to jest taka zwykła apka, na której możecie robić właśnie kolaże, dodawać jakieś tam naklejki, coś takiego. Dalej mamy trening brzucha, z którego nie korzystałam nigdy, szczerze. P S Express też nie korzystałam. I Lightroom to jest aplikacja, w której edytuję swoje zdjęcia. Jak widzicie, tutaj mam jakieś zdjęcie wybrane i ja mam różne stworzone presety. Jest ich tutaj kilka, ale obecnie korzystam z tego presetu na Instagrama. Tutaj możecie też sobie ustawiać jasność, kontrast, kolory, więc ja tutaj zawsze robię jakieś poprawki małe, na przykład jak chcę, żeby było widać trochę trawy, to sobie właśnie tutaj ustawiam. No tutaj możecie różne cuda robić. Przede wszystkim to są te presety, na przykład jeszcze mam taki preset, który lubię, albo taki. Jeżeli chcecie filmik na temat, jak edytuję moje zdjęcia na Instagramie, to możecie napisać w komentarzach. Dalej mamy Dancing Balls, z tego na przykład, to jest, ja nie gram w grę na telefonie, ale jak już gram, to to jest na przykład w samolocie albo w pociągu, gdy na przykład nie mam co robić, to wtedy korzystam z takich gier i tą grę swoją drogą bardzo Wam polecam, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a lubicie grać w gry. Dalej mamy taki granatowy folder, to jest Dropbox, T V N dwadzieścia cztery, to nie wiem, co to jest, Scripps, Quizlet. No Quizlet, jeżeli nie oglądaliście jeszcze moich filmików na temat angielskiego, to Wam gdzieś tutaj je podlinkuję, bo Quizlet to jest taka aplikacja, na której możecie sobie umieszczać swoje słówka po angielsku, tłumaczyć je i potem macie wiele wyborów nauki, na przykład fiszki, pisanie, dopasowania, test i to jest spoko, na przykład jak chodzicie do szkoły i macie jakiś sprawdzian słówek, to a nie lubicie na przykład na kartkach pisać, czy Wam się nie chce, to właśnie Quizlet Wam naprawdę w tym pomoże. Więc to jest bardzo fajna aplikacja, bardzo ją polecam. Sama z niej korzystam. Discord to jest aplikacja, na której miałam lekcję online. Dalej mamy brzuch, tego też nie korzystam. iMovie. Z iMovie na telefonie tak nie korzystam. W iMovie ogólnie e, filmy edytuję, ale na telefonie czasami jak chcę na przykład ze zdjęcia zrobić filmik, żeby można to wkleić w montażu, to używam iMovie. Dalej mamy Piano Tiles, e, bardzo popularna aplikacja. Ogólnie gra, to było popularne chyba z dwa trzy lata temu, ale ja w to grałam tyle, że naprawdę tyle czasu na tym spędziłam. Dalej mamy Teams, na Teamsie też miałam lekcję. Potem mamy taką niebieski, taki niebieski folder, tutaj mamy App Store, Facebook, Messenger, Pogoda, Dzienniczek, czyli wiadomo, oceny tam mam, Apple Store, Shazam. Na pewno znacie Shazam, ale jeżeli nie znacie, to Wam wytłumaczę. To jest taka aplikacja, na przykład jak słyszycie jakąś muzykę i nie wiecie, jak się nazywa, a bardzo Wam się podoba, to wtedy klikacie to dotknij, aby użyć Shazam i to Wam właśnie wyświetla e, tytuł. I potem w bibliotece macie wszystkie tytuły piosenek, które ch- chcieliście znaleźć. Dalej mamy Skype'a, Homebook. No na Homebooku sobie można na przykład szukać inspiracji y, takich do domu, więc też jest fajna aplikacja, jeżeli chcecie coś urządzić. Dalej mamy Pump Up, nie wiem co to jest, My, MyBus, ja nie korzystam z MyBus, bardziej na internecie sobie sprawdzam autobusy. Potem mamy Wish, z Wisha też nie korzystałam jeszcze, ale mam zamiar y, zobaczyć, y, o co tam chodzi. Dalej mamy pliki, odliczania. Mm, tutaj na odliczania na przykład sobie koniec budy, chodziło mi o szkołę, ale ja byłam głupia. Chodziło mi o to, że widzicie, miałam parę dni później U S A i sobie odliczałam, kiedy się skończy szkoła, żebym już mogła polecieć do U S A. I wtedy sobie to zainstalowałam, nie wiem po co. Dalej mamy Too Much, Keynote, Vinted. Na Vinted mm, sprzedaję ubrania. Znaczy teraz już nie sprzedaję, ale mam zamiar znowu zacząć, więc, więc jeżeli też używacie Vinted i szukacie jakichś ubrań, to ja tutaj mam różne, ale na pewno wznowię jeszcze. I nie wiem, czy też nie nagram może odcinka na temat Vinted, zobaczę, ale to jest aplikacja wiadomo do czego. No i dalej jest Facetune i w Facetune też edytuję zdjęcia lekko, na przykład jak chcę wybielić tło. Jak widzicie, to jest zdjęcie, które użyłam do miniaturki poprzedniego filmu i tutaj na przykład sobie wybielam, wybielam tło, żeby było po prostu bielsze. Tutaj można też na przykład sobie yy, zrobić, żeby ciało było bardziej gładkie, na przykład wyostrzyć. Na przykład jeżeli chcecie, żeby na zdjęciu coś się tak rzucało w oczy, to wtedy możecie dać details i tutaj tak to wyostrzyć. I jeszcze jedna rzecz, którą, z której korzystam na tej aplikacji, to jest na przykład jeżeli chcę e, zamazać tło, żeby nie było widać tła, to wtedy używam to defocus i w sumie tyle używam na tej aplikacji. Dalej mamy taki folder um, cukiereczkowy, bym powiedziała. Photo, Photoable, Photable, to nie wiem co to jest. PicsArt to jest mega apka, tylko ona jest chyba płatna za rok, ja płaciłam jakoś sto ileś złotych za rok, ale PicsArt pomaga mi po prostu w edytowaniu miniaturek. Tutaj mogę sobie jakieś naklejki wybrać. Tutaj na przykład mam tą miniaturkę, którą dawałam na te tapety aesthetic i ja sobie tutaj daję na przykład na nalepki. Najczęściej korzystam z gwiazdek. Po prostu daję sobie gwiazdki i sobie tutaj ustawiam jak chcę. A jak mi na przykład wchodzą na telefon, to można je wymazać, te, które nie chcecie. No i tutaj jest w ogóle bardzo dużo takich fajnych naklejek, które można znaleźć na tej aplikacji. Na przykład widzicie sobie, tutaj są moje, które używałam, ale tu możecie odkrywać wiele różnych naklejek, więc to bardzo pomaga w miniaturkach. Dalej mamy Canva. W Canvie na przykład robię tapety, więc tutaj Was jeszcze raz odsyłam do filmiku, tam zobaczycie dokładnie, o co chodzi w Canvie. Potem mamy Video Star, też czasami używam do edytowania filmów, ale to troszeczkę rzadziej już. I Instagram, wiadomo co to Instagram, ale zapraszam Was jeszcze raz na mojego Instagrama, nazywam się NataliXyt. Tutaj mam jakieś takie różne zdjęcia, jeszcze nie jest ich dużo, Ale staram się być mm, aktywna na Instagramie, więc bardzo chciałabym, żebyście mnie tam obserwowali. Robię tam różne ankiety i w przyszłości chciałabym też tam się udzielać więcej, więc zapraszam Was na mojego Instagrama. Następnie mamy iTunes Store, Hebe, czyli mój jeden z ulubionych sklepów. Hebe, tam spędzam najwięcej czasu. Yy, po prostu no uwielbiam ten sklep, naprawdę, no, co tu więcej mówić, jest super. Tutaj mamy podcasty. Ja nie słucham podcastów, ale jeżeli bym słuchała, to pewnie na przykład jakiś inny język, żeby sobie bardziej szlifować i osłuchać się w tym języku. Subway Surf to też jest gra, która była bardzo i to bardzo popularna kiedyś, na której spędziłam tyle czasu ze znajomymi, z moim rodzeństwem grałam, kto lepszy, wiecie o co chodzi, ale Subway Surf to jest naprawdę super gra, bardzo ją lubię. Potem mamy Photo Collage. W Photo Collage sobie robię po prostu kolaże do miniaturek, jeżeli chcę. Dalej mamy taki czerwony folder i tu mam bank, dwa banki, Santander i P K O. Potem mamy Gmail, YouTube Studio, to jest bardzo przydatne dla youtuberów. Tutaj możecie sobie w opisach edytować albo miniaturki dodawać. Dalej mamy YouTube, no to wiadomo. Potem mamy rabaty, z których nie korzystałam, Super-Pharm i Hulaj. To po prostu jest ta aplikacja na hulajnogi w Krakowie, akurat jej używałam. Potem mamy H M, Rossmann, Decormatters, Fonto i Fonto też mi bardzo ułatwia miniaturki. Już Wam pokażę, o co tutaj chodzi. W Fonto możecie sobie dać swoje zdjęcie albo wybrać jakieś takie zwykłe. I ja wybiorę zwykłe jakieś zdjęcie, tylko dam jakiś kolor, żeby Wam po prostu pokazać, do czego ja używam Fonto. To jest po prostu do napisów na miniaturki. To ja sobie na przykład napiszę A E Aesthetic. I jak widzicie, to jest takie zwykłe, a tutaj sobie teraz możecie wybrać czcionkę. Tu są naprawdę przeróżne czcionki, jak widzicie, akurat używam tej i sobie ją tutaj na przykład stylizujecie jak chcecie. Możecie ją na przykład tak o, wiecie, różnie zrobić, więc to jest bardzo fajna aplikacja. Jeżeli chcecie, tak jak jeszcze raz mówię, jeżeli chcecie filmik na temat jak robię miniaturki, to albo jakie tutaj zdjęcie na Instagramie, to wiecie gdzie pisać. Dalej mamy Helix Jump, też w tą grę dużo grałam. InShot, z tego nie korzystam, nie wiem po co to zainstalowałam, to jest chyba płatne. Dalej mamy Go Music, to jest taka aplikacja, e, swoją drogą bardzo fajna, bo na przykład wiecie, jak słuchacie muzyki na YouTubie, to nie możecie wyjść z YouTube'a, e, bo jak wyjdziecie z YouTube'a, to wam się muzyka wyłączy. A właśnie ta aplikacja wam umożliwia to, że e, słuchając muzyki możecie wyjść i robić coś innego na telefonie, a muzyka będzie wam w tle grała. Dalej mamy pomarańczowy album, tutaj mamy Wattpad, kiedyś korzystałam z Wattpadu, nawet sama sobie pisałam jakieś książki, ale chyba nie chcę do tego wracać. Potem mamy mm, Viva Video, AliExpress, też fajny sklep, czasami robię tam zakupy.
Allegro, Zalando, Dom, iTunes, książki, GarageBand, a Intro nic ciekawego, Spyszne kropka p l, czasami zam-, zamawiam jedzenie. Potem mamy Pages, Tahom. E, Tahom to jest aplikacja, do której używam, e, na przykład jak chcę rolety w moim domu, żeby otworzyć albo zamknąć, to używam tej aplikacji, bo mam takie elektryczne. Tutaj mamy notatki, kupon. W notatkach, e, planuję filmy. Dalej mamy kupony McDonald's, porady, Snapchat. Snapchata też mam. Tu jestem, jak widzicie. E, I tak się nazywam, NataliXyt, Natalix, nie, Natalix podłoga it, więc jeżeli mnie nie obserwujecie, to możecie mnie zaobserwować, bo możemy robić dni na inst-, na, nie na Instagramie, na Snapchacie. E, dalej mamy Filmweb i na Filmwebie sobie sprawdzam, e, po prostu ocenę filmu. Za każdym razem jak, jak oglądam jakiś film, to po prostu sprawdzam sobie ocenę, jaką ma ogólnie. Nie zawsze, jeżeli ma małą ocenę, to tego nie oglądam, ale po prostu już mam taki nawyk i lubię. Potem mamy T V Time. E, T V Time to jest taka aplikacja, w której sobie zaznaczacie, jakie seriale oglądacie i po prostu na którym sezonie chcecie, żebyście mogli być, e, wiecie, na bieżąco na przykład. A tutaj mam takie różne seriale, nie wszystkie oglądałam. Już tego nie używam, ale używałam przez jakiś czas. To mamy Geometry Lights, to jest też super gra, w którą dużo grałam. E, potem mamy taki tęczowy folder, gdzie mamy, e, Color Story, którego nie używam. <laughs> Face Up to była taka aplikacja chyba, że możecie zobaczyć, jak byście wyglądali, jakbyście byli starzy. Zdjęcia, wiadomo, przypomnienia czasami używam, zdrowie. Fita to, to jest aplikacja, której używam, gdy chcę policzyć kalorie. Na przykład tutaj, jak widzicie, możecie sobie, em, już Wam pokażę, dodać śniadanie, w ogóle cały dzień sobie rozplanować i na przykład wpisujecie sobie, e, banan, e, i patrzycie po prostu, ile jeden kawałek banana ma, e, kalorii. Jak widzicie, sto siedemdziesiąt dziewięć i tak możecie sobie, e, robić proporcje, e, każdej i do każdej potrawy i pokazuję Wam totalnie przez cały dzień, ile zjedliście kalorii, więc to jest bardzo spoko. E, kalendarz Spikes. Uwielbiam Spikes, uwielbiam tą grę, naprawdę ona jest fajna, no ktoś nie lubi tej gry. Tutaj mamy Less. W Less, Less nie używam, używam Vinted. Layout to jest aplikacja do kolaży, O L X czasami coś tam wystawiałam, Photogrid jakoś tego nie używam i dysk też nie używam. Tutaj mamy zielony folder, to jest FaceTime Numbers, lokalizator Spotify, bardzo dużo używam Spotify, tylko nie mogę znaleźć fajnej muzyki. Jeżeli macie jakieś fajne playlisty, to możecie mi dać znać w komentarzach, bo ostatnio nie mogę znaleźć żadnej playlisty, ale bardzo lubię mm, tą playlistę Happy Hits, tutaj są różne fajne takie piosenki angielskie. Potem mamy Google Maps, mapy, McDonald's i ostatni folder jest to taki biały, biało-błękitny folder, w którym jest Funimate, Bitmoji, które się używa wiadomo do iMessage albo do Snapchata. Blix to jest chyba też aplikacja do hulajnogi, ale nie wiem. Nie, przepraszam, Blix to nie wiem do czego jest ta aplikacja, a Blinky to jest do hulajnogi.
Weską, nie wiem, jak to się mówi, Wyską chyba. Nie używam, bo jest płatny, a mam Lightrooma, więc jakoś no nie używam. Dalej mamy Funrace, też w to grałam i tutaj zapomniałam sobie włożyć do folderów czy aplikacje, wiadomo, Pinterest, cudo. Na Pinterestie tutaj znajdziecie moje tapety, jak widzicie, które stworzyłam i w ogóle moje tablice, jeżeli chcecie się czymś zainspirować, to zapraszam na pin- mojego Pinteresta. Dalej mamy PixMonkey, szczerze to nie wiem, co to jest, i hashtagger. Nie używam tego, ale czasami sobie na przykład daję zdjęcie i tutaj możecie sobie zobaczyć, jaki hashtag byłby najlepszy do, do waszego zdjęcia. Bo jak widzicie, tutaj e, dodałam sobie takie zdjęcie i tutaj mi pokazuje, których hashtagów bym mogła używać. I to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie teraz to zrobić. I jeszcze raz Was zaproszę na moje wszystkie social media, które się Wam tutaj wyświetlą: Instagrama, TikToka oraz Snapchata oraz oczywiście na mojego Pinteresta. I mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał i do kolejnego. Bye!
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.